4, 3, 2.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound.
Siemaneczko, z tej strony Mały Enderman. Dzisiaj gramy w grę Soccer Physics na jedną osobę. Jak zacząć grać, to musimy nacisnąć strzałkę. Więc gramy. Dlaczego oni tak robili fikołki, nie? Oni są naćpani. I w ogóle zapomniałem się przywitać, że takie mini. Siemanko, z tej strony Mały Enderman. Dzisiaj to jest druga seria z gramy w gry z neta. Czy gry z neta? Gry z neta chyba. Dobra. Boom. Więc gramy w Soccer Physics. Zagramy tak parę rundek. Czekajcie. Jak sorry za to. O, tak będzie lepiej. Będę widział nagrywanie, bo mogę, jak widzicie, bandikami nagrywam, mogę tylko 10 minut. Nie grali, bo tak trochę się nie ten. Patrzcie, bum, główka, gol, samobója strzelił. Jest jakiś, a ten se tam, tam se tańczy. Bum, gol. Dobra, mamy 2-0. Zobaczymy, kto wygra.
Goal.
Dobra.
Goal.
Nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie. Dobra, wygraliśmy 1-1.
First to five wins.
Na bramka spróbuję strzelić gola. Widzieliście to? Bramkarz prawie wyleciał poza boisko. I teraz zrobił takie spowolnienie czas, jakby prawie wyleciał. No, ale nie umiem tego. Bez urazy, żebyście nie mieli tylko tak. Nie umiesz wszystkie, nie umiesz, po co ty nagrywasz, bo ty nie umiesz. Ale dobra.
Koniec z nami również. Gramy dalej, skupiamy się. Bo na razie oni wygrywają. To jest remis, ale w tym meczu oni wygrywają. Gdy wygra ma być 20 lajków. A ja chcę wygrać. Jakbyście... Później ja zrobię chyba Q&A. Ja podam wam tam stronę Facebooka, żebyście zadawali pytania do Q&A. No niedługo będzie, a może z kamerką. No nie chcę. O, dobra, ale się potoczyło. Okej, wygrywałem. Dobra, polecił. Jen.
Red wins.
Silny są gra. Da 2-1.
First to five wins. Goal.
Ba, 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 ba. Bam. Pa, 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 pa. Nie wiem, czy mnie słyszycie. Dobrze. Dobra. Dobra, musimy jakoś to przeżyć, no. Kto wygra? Drużyna widzów mojego Endermana czy boci? Ale poleciał, jaki! No teraz też zrobię spowolnienie, jak poleciał. O Boże. Dobra, ciśniemy.
Goal.
No jak to? Nie no. No. Nie wygracie ze mną boty. A mam jeszcze jednego punktu do zaliczenia, ja jeszcze 3. Dobra, jedno. No dlaczego?
Goal.
Wyleciał poza bramkę, no co za...
Goal. Red wins.
Nie no. 3, 1.
Ready?
Dobra. Nie ma tego zakładu.
First to five wins.
<laughs> Nie chcę tego.
Goal.
Bo nie chcę przegrać. A może jeszcze się jakoś uda. Tych.
Goal.
Jest dopiero 6 minut nagrywania.
Goal.
Jezu, dobra. To jest ostatni mecz. Już się nie chcę. Na razie tę grę muszę kończyć.
Goal.
Goal. Goal. Goal. Goal. Nice. Red wins. Ready?
Dobra.
First to five wins.
O!
Goal.
Nie, brońcie, ale bardzo ładnie ten obroniłem. Nie.
Goal.
Dobra, 10 minut. A prawie był gol. Teraz bramkarza muszę lecieć.
Goal.
A i tak zestrzeliłem gol. Bramkarz.
Goal.
Dobra. Jakby co, nie ma tego zakładu już.
Goal.
Ale gdy będzie 100 subskrypcji, robię challenge.
Goal.
A jakie będę miał zrobić, to piszcie w komentarzach, ale musi być 100 subskrypcji co najmniej.
Wow.
O nie, żeby tak jakby się zabił.
Goal. Red wins.
Dobra. Dobra, więc kończymy. Jak widzicie, to jest mój Bandicam. Czemu mi się wyłączyło? Dobra, dajcie lajki, subskrybujcie. No i drugi raz lajki. Więc narazka, moi widzowie. 100 subskrypcji, pamiętajcie, będzie challenge. Narka.